Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra i dzisiaj zapraszam Was na test kosmetyków Kitulca we współpracy z Claresą. Słuchajcie, żeby była jasność, doskonale wiem, że ta kolekcja nie wyszła wczoraj, nie jest już taką top świeżynką, ale z drugiej strony nie bez powodu powstało powiedzenie lepiej późno niż wcale. To jest taka moja mała życiowa dewiza jako spóźnialskiej osoby, także lekko spóźniona, ale jestem z testem. Hehe. Kosmetykami z tej kolekcji, które dzisiaj sprawdzę, będzie rozświetlacz, pisak do piegów, róż w płynie, konturówka oraz błyszczyk. Tym, czego nie udało mi się kupić, jest baza rozświetlająca, która w tej kolekcji wyszła. Z jednej strony ja i tak nie używam tego typu produktów, ale z drugiej strony byłam jej trochę ciekawa. Zdziwiło mnie, że jej nie ma i myślałam sobie, że no dobra, może w takim razie jest aż taka rozchwytywana i po prostu jest wykupiona, ale kiedy zapytałam panią z obsługi, to okazało się, że w ogóle ani razu nie była jeszcze dostępna i do tego Hebe nie dojechała, mimo że kolekcja na rynku jest już około 4 tygodni. Także trochę dziwne. To, co mnie w tej kolekcji zaskoczyło, to to, że zarówno mamy tutaj kosmetyki do twarzy, jak i do ust, ale nie ma niczego do oczu. Idąc tropem tej bazy, myślałam, że no dobra, może po prostu coś im nie dojechało, ale potem sprawdziłam to, jak wygląda cała ta kolekcja w internecie i rzeczywiście nie ma tutaj ani jednego produktu do oka, żadnej kredki, tuszu do rzęs, nawet pojedynczego cienia, zupełnie nic. Muszę Wam też przyznać, że kiedy tak teraz patrzę na te kosmetyki leżące przede mną na stole, to ta kolekcja dla mnie trochę jednak wieje nudą. Nie ma tutaj w sumie ani jednego produktu, który byłby jakiś intrygujący i mniej typowy. Pisak do piegów, przepraszam, ale to już też nie jest żadna innowacja, już tyle marek wypuściło taki produkt, a to i tak jest tutaj w tej kolekcji najciekawsze. Całkiem niedawno na kanale testowałam kolekcję Red Lipstick Monster, kilka tygodni wcześniej kolekcję Maxineczki i one we trzy razem z Kitulcem już tak długo funkcjonują w strefie beauty na YouTubie i przetestowały tyle kosmetyków, że moim zdaniem, kiedy wypuszczają własne kolekcje, każda z nich powinna wypuścić coś intrygującego. I tak jak Ewie moim zdaniem się to najbardziej udało, bo jej kosmetyki są bardzo nietypowe i też takie jak na polski rynek niespotykane. U Maxineczki z kolei mieliśmy na przykład te cienie w słoiczkach, które były trochę intrygujące i też paleta cieni, chociaż odrobinę bardziej wyszła naprzeciw oczekiwaniom ludzi, miała ciekawe i ładne błyski. Tak tutaj naprawdę patrzę na to i nie intryguje mnie to ani nie inspiruje w żaden sposób. Patrząc też nawet na opakowania, to moim zdaniem ten design też byłby ciekawszy, gdyby wyszedł 6, może 8 lat temu. Teraz jak na to patrzę, no to po prostu też niezbyt to idzie z duchem czasu. Natomiast najważniejsze zawsze jest wnętrze i to, jak dany kosmetyk sprawdza się na skórze, także dajmy temu szansę, może się okaże, że te kosmetyki są wow i może wtedy będziemy w stanie kompletnie odwrócić swoją uwagę od opakowań.
Dobra, słuchajcie, jeszcze muszę powiedzieć, co w ogóle wiem a propos samego Kitulca, bo nie będę ukrywać, że nie za bardzo ją znam i no na pewno nie zaliczam się do grona fanów, bo po prostu zupełnie jej nie śledzę. To, z czego ją kojarzę, to tylko z momentów, kiedy wystąpiła u innych twórców gościnnie i takie odcinki widziałam, więc wiem na pewno, że ona używa bardzo dużo rozświetlacza, to z tego ją kojarzę i z tego, że wszyscy wtedy mówili glow Kitulca, glow Kitulca, to po pierwsze. Po drugie z tego, że maluje rozświetlaczem uszy, bo to jakoś zapadło mi w pamięć, że malowała sobie ucho i mówiła coś tam o jakimś blaszanym uchu. I to w sumie byłoby chyba na tyle. A, wiem jeszcze z czego. Kojarzę ją jeszcze z tego, że ona mówi bardzo nosowo i wiem, to nie jest jej wina, pewnie po prostu ma tak zbudowaną przegrodę nosową, ale dla mnie to jest trochę asłuchalne w takim sensie, że po prostu mój mózg tak działa, że gdzieś odrzuca ten sposób mówienia i kiedy ona coś mówiła u tych innych twórców, to ja nie byłam w stanie w 100% skupić się na treści, bo cały czas gdzieś podświadomie skupiałam się na tym, że ona właśnie mówi przez nos. I no niestety, ale są takie sposoby mówienia, które dla mnie są bardzo ciężkie do słuchania. Dzisiaj w ogóle z ciekawości weszłam na kanał Kitulca, żeby zobaczyć, jakie treści ona obecnie nagrywa, bo tak jak powiedziałam, że nigdy nie śledziłam jej prywatnej twórczości. I to, co mnie zdziwiło, to to, że w sumie teraz wszystkie jej filmy są nagrywane w pionie i trwają po jakieś 3 minuty. I chyba każdy z tych filmów, albo przynajmniej, nie wiem, 9 na 10 to jest autopromocja jej sklepu albo właśnie jej współprac. Nie jest to dla mnie ciekawy kierunek, ale jeżeli wy ją śledzicie i jesteście fanami, to dajcie mi znać, czy ona właśnie jakoś w ogóle wytłumaczyła pójście w taką stronę i takie odstąpienie od YouTube'a. Tyle tytułem wstępu, przejdźmy teraz do kosmetyków i zacznę od różu. Jeśli o niego chodzi, to mamy tutaj tylko jeden kolor i on nie ma żadnej nazwy. Jest na nim jedynie napisane, że jest to róż w płynie o kremowej formule, który pozwala uzyskać efekt świeżej i wypoczętej skóry, dodając jej blasku. Skoro dodając jej blasku, to domyślam się, że jest rozświetlający, aczkolwiek nic w sumie tutaj takiego nie jest napisane. Ma taki spory, solidny aplikator, który wygląda trochę jak w błyszczyku i jego kolor jest mega jasny. I tak prezentuje się swatch. Nie wiem, jak to będzie wyglądało dokładnie w kamerze, ale na żywo to wygląda jak taki coś między pinky kolorem, a trochę takim łososiowym. Nie wiem, czy oglądaliście mój ostatni film o kosmetykach za 100 zł z natury, ale jeżeli tak, to tam wspominałam o tym różu i to jest róż z Essence i właśnie wtedy Wam mówiłam, że mega miałam ochotę na taki jaśniutki róż. A mam wrażenie, że on chyba jest ciemniejszy, także porównam je teraz, bo jestem ciekawa właśnie, jak kolorystycznie one będą się koło siebie przedstawiały. Tutaj macie ten z Essence, a tutaj właśnie obok z kolei ten z Claresy. Także rzeczywiście właśnie ten z Claresy jest jeszcze jaśniejszy, także jestem ciekawa, jak on wypadnie u mnie na skórze. Jak teraz patrzę na siebie w bocznym lustrze z tymi kropeczkami, to jestem przerażona jego kolorem, ale sprawdźmy, jak będzie po rozblendowaniu.
Wygląda bardzo subtelnie, ale jest w tym coś uroczego. Nie jest to taki mocno zauważalny róż i tak jak ja jestem przyzwyczajona do mocniejszego nasycenia, to tutaj wygląda to właśnie bardzo delikatnie, ale muszę przyznać, że bardzo mi się ten efekt podoba i uważam, że wygląda dziewczęco i tak leciutko. Dołożę jeszcze odrobinę, żeby zobaczyć, czy można go wzmocnić. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym różem. Nie spodziewałam się, że tak jasny kolor będzie się bronił na nie najjaśniejszej karnacji, a wygląda to bardzo ładnie, super się spasowało też z podkładem i nawet tutaj dojeżdżając do granicy, gdzie już miałam odrobinę pudru, bo boki twarzy miałam nieprzypudrowane, ale puder mam nałożony pod oko i tutaj obok nosa, to już nawet dojeżdżając do tej granicy z pudrem, dalej wygląda to bardzo ładnie, nic się nie zważyło, nic się nie rozwarstwiło pod spodem, także ekstra. Myślałam o tym, żeby przejść teraz do rozświetlacza, ale ja rozświetlacza, jak wiecie, nie używam prawie w ogóle. I jestem nim trochę przerażona, bo skoro właśnie kitulec słynie z mega blasku, to mam wrażenie, że to będzie mega mocne. A te poliki wyglądają teraz tak świeżo i lekko i tak ładnie, że nie mam ochoty sobie tego psuć. I tak sobie myślę, że może zostawimy to po prostu na koniec, a przynajmniej do końca robienia tego makijażu będzie to wyglądało tak flawless jak teraz. Żeby jeszcze przez jakiś czas pozostać w bezpiecznej strefie i w makijażu, jaki bardzo, bardzo lubię, to teraz przejdę do piegów. I wiem, że jest dużo fanów i dużo antyfanów piegów i że są po prostu dwie grupy, które nie są w stanie siebie nawzajem trochę tak jakby zrozumieć i nie tyle zaakceptować, bo mam wrażenie, że część ludzi akceptuje, ale chyba bardziej ci, którzy nie lubią piegów, nie są w stanie do końca zaakceptować tego, że my, ludzie, którzy tych piegów naturalnie nie mamy, przynajmniej od czasu do czasu chcielibyśmy je mieć. Ja okresowo mam fazy i mam takie dni, kiedy mega lubię, później na jakiś czas o tym w ogóle zapominam, ale w ostatnim czasie znowu trochę do tego wróciłam i moim takim go-to pisakiem jest ten z Bell, który wypuściła Ewa w swojej pierwszej kolekcji. Ten wydaje mi się, że będzie ciemniejszy, tak mi się trochę wydaje przez to opakowanie, ale w sumie nie wiem, więc sprawdźmy. Mamy tutaj aplikator z taką malutką kuleczką na końcu. Ona jest naprawdę nieduża i zobaczę na dłoni jak z kolorem. W sumie wydaje mi się, że on wypada na dłoni przynajmniej dosyć mocno zielonkawo. Teoretycznie rzeczywiście piegi takie są, troszkę mają takiej lekko zielonej domieszki. Tutaj nie wiem, czy to nie jest trochę za mocno zielone, no ale zobaczymy jak na twarzy. Nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć w ogóle ten efekt tutaj na dłoni. Mam nadzieję, że tak. Ja zwykle z piegami ograniczam się do tego, żeby zrobić je przez nos i tutaj delikatnie na policzkach, ale tak tylko w takiej strefie, jak w kreskówkach się różowią postaci, czyli właśnie taki po prostu pasek przechodzący przez środek twarzy.
Trochę mocny jest ten pisak i on robi takie bardzo wyraźne te kropki i one są zdecydowanie za wyraźne, ale z kolei jak odbijamy je palcem, to dosyć mocno się to rozmazuje i też mocno się odbija na palcu, ale jak już przykładamy w inne miejsce, to wygląda to na jeszcze bardziej rozmazane i już trochę to wygląda brudno. Także trzeba go na pewno wyczuć, bo moim zdaniem tutaj pigmentu jest odrobinę za dużo. No nie powiem, żebym była zachwycona tym pisakiem, bo on jest dla mnie za ciemny. Totalnie jest różnica między tym, który mam z kolekcji z Bell, bo tamten jest taki, że tak naprawdę z odległości tych piegów prawie w ogóle nie widać. Bardziej kiedy ktoś się do mnie zbliży i będzie w odległości powiedzmy metra, półtora, wtedy jest w stanie je zauważyć. A te tutaj są mocno zauważalne, ale one jakoś tak wyglądają trochę szaro i niezbyt ładnie. Wydaje mi się, że może do narysowania sztucznych pieprzyków to będzie spoko opcja, bo na przykład ja mam pieprzyk tutaj na policzku i on zawsze mi mocno ginie pod podkładem, a gdyby tak nałożyć tą kropkę i właśnie chwilkę poczekać, żeby nawet ona mocniej się utrwaliła i wtedy delikatnie przyklepać palcem, to właśnie bardziej do pieprzyków to będzie adekwatne, ale do piegów no zupełnie nie jestem przekonana, bo patrzę na siebie tutaj w tym bocznym lustrze i nie podoba mi się ten efekt, bo wygląda bardziej, jakbym się ochlapała czymś, aniżeli jak piegi, a jestem w stanie innymi pisakami uzyskać efekt łudząco podobny do naturalnych. Zważając na to, że w tej kolekcji nie ma żadnych produktów dedykowanych do oczu, to zrobię teraz jakiś szybki makijaż taki poza konkursem, poza kolekcją Claresy i potem przejdziemy do następnych produktów. Szybki i prosty makijaż dwoma cieniami done. Możemy przejść teraz do następnego produktu i będzie to w końcu ten rozświetlacz. Na opakowaniu jest napisane, że jest to drobno zmielony rozświetlacz z efektem tafli, mieniący się lśniącymi drobinkami, więc jest drobinkowy czy taflowy. WTF. Idealny do stworzenia Glow by Kitulec. Czyli dobrze pamiętałam cokolwiek o kitulcu. Jego aksamitna formuła sprawdzi się zarówno przy makijażu twarzy i ciała. Jeśli chodzi o makijaż ciała, to wiadomo, teraz jesteśmy jednak bardziej pozakrywani. Może się to sprawdzić w sumie na Sylwestra i ewentualnie może się to też sprawdzić właśnie wiosną, to raczej się nie zepsuje, także może sobie leżeć w szafce, a wiosną i latem można to dosypywać do balsamu. Ja właśnie teraz, zważając na to, że rozświetlacza na co dzień nie używam, to żeby nie marnować produktu, dosypywałam sobie takie sypkie rozświetlacze do balsamów i nakładałam sobie na całe nogi i to latem wyglądało super. Jeśli chodzi o opakowanie, to ono jest takie właśnie mega standardowe, czyli tutaj w środku przekręcane i teraz właśnie próbuję się pozbyć tej naklejki. I to wygląda dokładnie jak we wszystkich pudrach. Wysypię trochę na wieczko i sprawdzę, czy on nie jest ciemny, bo w opakowaniu wydaje się być dosyć ciemnawy.
Jeżeli chodzi o swatch, to ja go już tutaj dałam tak mega hojnie, żebyście mogli dobrze zobaczyć efekt, ale rzeczywiście on w sumie robi taflę, nie jest taki mocno drobinkowy. Bardziej wygląda jak jednolity pas tego rozświetlenia, niż jak takie typowe drobinki, które tylko się gdzieś tam mienią, kiedy łapią światło. Dobra, nie wiem czemu, ale trochę jestem zestresowana nakładaniem tego rozświetlacza, bo bardzo dawno nie miałam takiego mega blasku na polikach. Dobra. On tu się mocno wkleił w jedno miejsce, więc muszę zdecydowanie nałożyć go więcej. Może to jest kwestia mojego odzwyczajenia się od rozświetlaczy, ale mam wrażenie, że on aż tak bardzo nie odbija światła. I w sumie też już po tym samym swatchu na dłoni miałam takie trochę wrażenie, że gdzieś to jest takie wklejone w skórę, ale nie tak bardzo świetliste i odbijające, jak czasami potrafi to zrobić na przykład jakiś cień. Także nałożę teraz na drugi policzek i sprawdźmy to jeszcze raz. Okej, zrobiłam sobie gruz. Teraz już ewidentnie dałam go za dużo i widać taką taflę złota bardziej niż tego odbijania. Patrzę też teraz tak na siebie i ten rozświetlacz wprawdzie mnie nie przyciemnił, ale mnie tak przyzłocił i to też nie wygląda ładnie, bo widać takie mocne smugi samego tego złota i nie za bardzo mi się to podoba. Tutaj właśnie, no szczególnie na tym policzku, gdzie nałożyłam więcej, kiedy on łapie światło, to wygląda to nawet spoko, ale kiedy go nie łapie, to wygląda trochę, jakbym miała złotego siniaka. Wiecie, siniak potrafi już przechodzić w taką fazę dziwnego koloru i tutaj trochę to wygląda, jakbym sobie podkładem i różem przyklepała siniaka pod spodem i on by minimalnie przebijał. Wracam sobie jeszcze z odrobiną różu, bo ten róż tutaj właśnie mi troszkę zginął pod tym złotem, także tak zatrę w ten sposób granicę i też mam nadzieję, że dzięki temu ten złoty troszkę bardziej się tutaj stłumi. Zrobię teraz jeszcze blaszane ucho. Muszę Wam przyznać, i to jest akurat mega dziwne, że rozświetlacz na uchu bardzo mi się podoba. Przez to, że ucho ma dużo takich załamań i takiej napiętej, pozaginanej skóry, to bardzo to łapie światło i wygląda ciekawie. Oczywiście nie robiłabym tego na pewno na co dzień, ale tak w sumie na jakąś imprezę, gdzie jest takie wieczorowe, ledwo dostrzegalne światło i gdzieś tylko to wasze ucho tak złapie tą błyskotkę i będzie się wydawało jeszcze bardziej takie świetliste, może to wyglądać nieźle. Trochę nietypowo, ale też trochę cute, więc podoba mi się. Teraz mam pytanie z gwiazdką dla najbardziej zaangażowanych widzów na moim kanale. Czego poza makijażem ust brakuje w tym make-upie? Macie 3 sekundy na odpowiedź. 3, 2, 1. Oh yes, brakuje tutaj różu na nosie. Ja go nie dałam wcześniej, bo troszeczkę się bałam o konsystencję tego różu, bo on jest bardzo lejący, ale miejmy nadzieję właśnie, że tutaj też się sprawdzi, bo skoro nic mi nie zważył na policzkach, to tutaj też powinno być git. No i niby nie jest to wielka zmiana, a dla mnie robi ogromną różnicę. Teraz możemy przejść już do makijażu ust i będę testowała zarówno konturówkę, jak i błyszczyk i wybrałam odpowiadające sobie kolory. Wybrałam klasycznie najciemniejszy odcień. Nie ukrywam, że najpierw kusił mnie czerwony, bo był właśnie czerwony w tej kolekcji, ale potem stwierdziłam, że na tyle rzadko noszę czerwone usta, że jednak postawię na coś bardziej użytkowego i ten kolor wydaje mi się być taki najbardziej spoko z tej kolekcji, bo jedynka i dwójka, o ile trójka to był czerwony, bo tego nie jestem pewna, ale jeśli tak, to jedynka i dwójka totalnie były poza moją kolorystyką, a ta czwórka wydaje się być całkiem przyjemna. Jeżeli chodzi o nazwę tego koloru, to on nazywa się Kuddle i standardowo to słowo pisze się przez C. Tutaj ono jest napisane przez K i wszystkie inne kolory też nazywały się na K. I w sumie zwróciłam na to uwagę przede wszystkim przez to, że słowo Queen było napisane zamiast przez Q, to przez K, U, E, E, N. I ja najpierw w ogóle nie pomyślałam, że to jest od Kitulec, tylko pierwsze moje skojarzenie to była rodzina Kardashian i to, że Kris Jenner wszystkie swoje córki nazywa na K i właśnie nawet takie, gdzie powiedzmy standardowa pisownia byłaby inna, to ona wszystkim córkom dała imiona na literę K. I miałam taki dosłownie mindfuck, kiedy tam stałam w pierwszej chwili przy tej szafie Claresy, bo pomyślałam sobie, WTF, czy Kitulec aż tak kocha rodzinę Kardashian-Jenner, że ze względu na nie wszystko nazwała na K? I dopiero po kilku sekundach dotarło do mnie, że no jednak pewnie to jest od Kitulec. I pewnie gdybym była fanką Kitulca, to bym to wiedziała, bo wtedy widziałabym film, kiedy wypuszczała tą kolekcję, no ale jak się kogoś nie ogląda, to tak to jest, mózg podpowiada swoje historie. I jeżeli chodzi o swatch, to tak się przedstawia kolorystyka tego numeru 4. Konturówka i tutaj błyszczyk. Teraz sobie pomyślałam, że coś mi to przypomina i że w kolekcji Maxineczki wybrałam też bardzo podobną kolorystykę właśnie takiego złamanego, brudnego różu, więc poszłam po te kosmetyki i zrobię obok swatch, żeby to zweryfikować. Bo podobno producent jest ten sam, mimo że Maxi wiem, że tłumaczyła, że to nie są kosmetyki robione tak samo, o takim samym składzie, ale jednak gdzieś tam dużo osób zauważyło, że jest tylko jeden inny składnik, a tak to jest formułowo to samo. Z tej strony mamy połączenie konturówki i błyszczyka od Kitulca, a z tej z kolei strony mamy połączenie kolorów od Maxineczki i jednak są zauważalne różnice. Przede wszystkim to, że po pierwsze tutaj w tym kolorze Rose od Maxi jest cieplejsza ta kolorystyka, a po drugie u niej konturówka jest full kryjąca, podczas kiedy ta konturówka od Kitulca jednak jest taka delikatnie bardziej przezroczysta. I błyszczyki tak samo różnią się trochę tonacją, aczkolwiek tutaj podobieństwa jest więcej. Tutaj też na końcówce jest taka ruchoma część, ale po wyjęciu nie ma tutaj temperówki. Zwykle ona jest, ja tak jak już Wam nieraz wspominałam, nigdy jej nie używam, więc dla mnie whatever. Jeżeli chodzi o pracę z tą konturówką, to dla mnie totalnie bez zarzutu. Łatwo się z nią pracuje, jest bardzo kremowa, nawet tak troszeczkę za kremowa, bo tutaj, gdzie na początku starałam się wyrysować granice, to ona mi się tak wyśliznęła trochę za daleko, przez co jak na moje standardy dosyć mocno sobie obrysowałam dzisiaj te usta. W każdym razie praca jest łatwa, do wypełnienia środka ust też jest bardzo spoko właśnie przez swoją kremowość i też uważam, że ten kolor jest bardzo trafiony, bo on jest taki złamany różem, ale też delikatnie taki fioletowawy, przynajmniej tak wypada na żywo, także dla mnie ten kolor jest zdecydowanie na plus i jest takim typowym dzienniakiem. Teraz na taki okres jesienno-zimowy według mnie w punkt. No ale zobaczmy, jak do tego spasuje błyszczyk. Zapach ma bardzo cukierkowo, taki wafelkowy, pachnie jak takie mega słodkie orzechowe wafelki, ale czy to nie jest ten sam zapach co u Maxi? Nie, u Maxi jest zdecydowanie bardziej cukierkowy, taki w stronę landrynek, ale to jest aż dziwne, bo ten z kolei zapach właśnie wafelkowy z czymś mi się na maksa kojarzy. Jakbyśmy całkiem niedawno testowali o podobnym zapachu kosmetyk. Nie dawało mi to spokoju, więc teraz sprawdziłam sobie jeszcze ten olejek ze Stars, ale tutaj jest jeszcze inny zapach. Tutaj jest takiej z kolei syntetycznej czekolady, więc to też nie to. No dobra, nieważne, bo nie o zapach tutaj w ogóle chodzi. Jeżeli chodzi o plusy, to pierwszy plus za smak, bo tutaj tak delikatnie go polizałam przez przypadek i muszę przyznać, że jest taki właśnie słodko po prostu cukrowy, także mi ten smak bardzo odpowiada. Jeżeli już coś ma mieć smak, to fajnie, jeżeli to nie jest goryczkowe. Natomiast jeżeli chodzi o efekt wizualny, to ja jestem tak trochę nieprzekonana, bo mam wrażenie, że on jest bardzo gęsty i że jest go dużo na ustach. I ciężko było nałożyć go tak naprawdę mniej, bo kiedy nałożyłam najpierw tutaj cienką taką warstwę, to nie za bardzo on tak ładnie krył, ale z kolei już przy dołożonej drugiej warstwie i złączeniu ust mam wrażenie, że jest go dużo. Występuje tutaj też takie bardzo subtelne mrowienie i nie wiem, z czego ono wynika, bo nie było napisane na opakowaniu, żeby to miał być jakiś błyszczyk powiększający i w sumie chyba po prostu tak nie jest, ale tutaj na górnej granicy ja jakoś tak delikatnie wyczuwam, jakby on mrowił mi usta. Jeżeli chodzi z kolei o połączenie kolorystyczne, to tutaj te dwa produkty idealnie do siebie meczują. Ja na co dzień nie decyduję się nigdy na takie połączenie, bo raczej lubię taki efekt, kiedy konturówka jest inna, a to co w środku jest o delikatnie innym kolorze. Lubię też na przykład używać po prostu konturówki, która ma zdefiniowany intensywny kolor, a błyszczyk jest bezbarwny albo z drobinami. Także to już jest indywidualna preferencja. Na pewno wiele z Was decyduje się właśnie na połączenie idealnie tej samej konturówki z tym samym błyszczykiem, no bo to jest po prostu łatwiejsze i te usta wyglądają w taki jednolity sposób. Dobrnęliśmy do końca i tak przedstawia się skończony makijaż kosmetykami Claresa x Kitulec. Przechodząc do szybkiego podsumowania, to patrząc teraz na tych 5 kosmetyków, które mam przed sobą, ja gdybym mogła najpierw przetestować, a dopiero potem kupować, to zdecydowałabym się na zakup tylko dwóch z nich. Na pewno nie zdecydowałabym się na rozświetlacz. Ja po prostu do końca nie rozumiem jego formuły. Dla mnie, jeżeli chodzi o takie sypkie rozświetlacze, to zwykle właśnie ich celem jest dawanie efektu widocznego z kosmosu, a tutaj zupełnie tego nie mamy. Moim zdaniem ten blask, który jest tutaj, ładniejszy już był z samego różu, a jeśli chodzi o to, co zostało dodane, to bardziej został dodany złoty pigment, aniżeli rozświetlenie. Natomiast bardzo to ładnie wygląda na uszach i tak jak już mówiłam wcześniej, na bank będę z tego triku korzystać, bo to mi się akurat bardzo spodobało. Jak poświeciłam sobie latarką na ucho, to ono się mieni przepięknie i trochę nie kumam, czemu nie świeci się tak ładnie tutaj właśnie policzek, no ale cóż. Drugim kosmetykiem, który mnie rozczarował, jest ten pisak do piegów i tutaj znowu nie rozumiem zamysłu, bo ani kolor się nie zgadza, ani ta końcówka jednak się nie zgadza. Niby się wydaje, że piegi zwykle są dosyć okrągłe, ale tutaj właśnie przez tą okrągłą końcówkę to ta powierzchnia, która dotyka do skóry, jest jeszcze bardziej pomniejszona, przez co wszystkie te piegi wyglądają identycznie i są malutkie. W innych pisakach, które miałam do tej pory i szczególnie właśnie w tym z Bell, końcówka jest taka jak w typowym, zwykłym takim pisaku. Ona jest zaostrzona, ale przez to ta sama w sobie końcówka delikatnie na skórze się wygina i tworzy nierówne kształty na policzkach i na nosie. Dzięki temu to wygląda dużo bardziej naturalnie, bo piegi, kiedy się przyjrzymy u kogoś, kto je ma, to one nigdy nie są idealnymi kropeczkami. To są zwykle jednak jakieś troszkę bardziej z bliska nieregularne kształty. A tutaj wszystko po pierwsze wychodzi trochę jak takie kopiuj wklej i te kropki są za małe, ale po pacnięciu w nie palcami one też za mocno się rozpraszają na boki i to nie wygląda też ładnie, bo to jakoś bardziej trochę wchodzi w linię i tego pigmentu zostaje za dużo i samego płynu z pigmentem zostaje za dużo na skórze, a potem kiedy tego dotkniemy, to to jest z kolei zbyt rozpaćkane. Także totalnie moim zdaniem tutaj niewypałem jest sama końcówka, ale też właśnie kolor, bo on jest trochę zbyt szarawo, taki bagnisty. To wygląda moim zdaniem, jakbym sobie spacerowała i jakby ktoś jechał autem rozpędzony i ochlapał mnie taką brudną kałużą. I dosłownie <laughs> Bryznąłby mi tak w twarz i zostałyby mi takie kropki. Dla mnie po prostu efekt, który tym uzyskujemy, bardzo odbiega od naturalnego. I ostatnim kosmetykiem, który bym sobie odpuściła, jest błyszczyk, ale to tylko ze względu na to, że po prostu mamy na rynku tyle różnych błyszczyków i też jego kolor jest na tyle typowy, że to jest nic specjalnego, nic po co specjalnie warto do szafy Claresy się wybrać. Na szczęście są tutaj dwa kosmetyki, które zaskoczyły mnie pozytywnie i jednym z nich jest ta konturówka. Tutaj głównie ze względu na kolor, bo ten kolor, mimo że on odpowiada błyszczykowi, to kiedy jest nałożony solo, jest odrobinkę bardziej fioletowy. I to mi się spodobało, że te usta są takie troszkę bardziej sine, ale w dobrym znaczeniu tego słowa. Wiem, nie brzmi to dobrze, ale tutaj akurat bardzo pozytywnie to odbieram, że właśnie kolor jest troszkę mocniej fioletowy, troszkę ciemniejszy, jakby one były takie przygryzione, także ona nałożona na całe usta wygląda bardzo ładnie, a ja po prostu w następnych dniach raczej będę używała do niej bezbarwnego błyszczyka i moim zdaniem to będzie super połączenie. Kosmetykiem, który z kolei tutaj akurat mi się spodobał i to tak, że będę chętnie do niego wracała, jest róż. W życiu bym się nie spodziewała, że taki odcień różu w ogóle może sprawdzić się na mojej karnacji, a co dopiero mi się jeszcze dodatkowo spodobać, ale uważam, że to wygląda bardzo świeżo, bardzo odmładzająco, także jeżeli chcecie sobie odjąć kilka lat, to śmiało uderzajcie w takie jasne kolory. Dodatkowo właśnie praca z nim jest mega łatwa, nawet na przypudrowanym nosie dołożenie go było zupełnie bezproblemowe. Ładnie się to stapiało zarówno na wilgotnych policzkach, jak i właśnie tam, gdzie już był nałożony puder, także on nie robi żadnych problemów, bardzo łatwo się rozblendowują jego granice i dodatkowo właśnie ten blask jest jego mega atutem, bo to jak on ładnie błyszczy samoistnie, kiedy nie ma tego rozświetlacza niepotrzebnego, to jest piękne i to daje efekt właśnie takiego bardzo zdrowego policzka i takiej soczystej skóry. Także ten kosmetyk jako jedyny z tej kolekcji polecam Wam z całego serca. Uważam, że na pewno będziecie z niego zadowoleni, przynajmniej zdecydowana większość z Was. Co do reszty nie mam aż takich odczuć, ale po to śmiało możecie iść do Hebe. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że pomogłam Wam w kosmetycznych wyborach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już za tydzień. Bye!